Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie w Wielki Wtorek i zapraszam na drugie rozważanie z cyklu Dni pachnące nardem i mirrą. Po wczorajszym zapachu jaśminie i róży, dzisiaj pora na zapach, o którym mowa jest w tytule tego cyklu, czyli na olejek nardowy. O, mam nadzieję, że widzicie, jest nard. Więc podobnie jak wczoraj trzeba się namaścić, żeby pachniało, tak jak w domu Szymona Trędowatego. O, piękny zapach. Piękny zapach i za chwilę o nim będzie trochę więcej, ale najpierw niech przemówi do nas Słowo Boże. Dwie Ewangelie opisują tak szczegółowo to, co wydarzyło się już po wjeździe Jezusa do Jerozolimy. Posłuchajmy tych dwóch fragmentów. Najpierw Ewangelia Świętego Jana, rozdział dwunasty, wersety od jeden do ośmiu. Na sześć dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jezus wskrzesił z martwych. Urządzono tam dla niego ucztę. Marta posługiwała, a Łazarz był jednym z zasiadających z nim przy stole. Maria zaś wzięła funt szlachetnego i drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi nogi, a włosami swymi je otarła. A dom napełnił się wonią olejku. Na to rzekł Judasz Iskariota, jeden z uczniów jego, ten, który go miał wydać: Czemu to nie sprzedano tego olejku za trzysta denarów i nie rozdano ich ubogim? Powiedział zaś to nie dlatego, jakoby dbał o biednych, ale ponieważ był złodziejem i mając trzos, wykradał to, co składano. Na to Jezus powiedział: Zostaw ją. Przechowała to, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu. Bo ubogich zawsze macie u siebie, ale mnie nie zawsze macie. I drugi opis z Ewangelii Marka, rozdział czternasty, wersety od trzech do ośmiu. A gdy Jezus był w Betanii, w domu Szymona Trędowatego i siedział za stołem, przyszła kobieta z alabastrowym flakonikiem prawdziwego olejku nardowego, bardzo drogiego. Rozbiła flakonik i wylała mu olejek na głowę. A niektórzy oburzyli się, mówiąc między sobą: Po co to marnowanie olejku? Wszak można było olejek ten sprzedać drożej niż za trzysta denarów i rozdać ubogim. I przeciw niej szemrali. Lecz Jezus rzekł: Zostawcie ją.
Czemu sprawiacie jej przykrość? Dobry uczynek spełniła względem mnie, bo ubogich zawsze macie u siebie i kiedy zechce, zechcecie, możecie im dobrze czynić, lecz mnie nie zawsze macie. Ona uczyniła, co mogła, już naprzód namaściła moje ciało na pogrzeb. Zaprawdę powiadam wam, gdziekolwiek po całym świecie głosić będą tę Ewangelię, będą również opowiadać na jej pamiątkę to, co uczyniła. Przepiękne opisy, a w nich znajdujemy ciekawe szczegóły, które będą dla nas punktem wyjścia do tego rozważania. Jak widzimy, akcja dzieje się w Betanii, mamy dokładny czas na sześć dni przed Paschą. Marek podaje nawet, kto był tym gospodarzem, który wyprawił ucztę. Był to Szymon Trędowaty. I na tę ucztę Szymon zaprosił Łazarza, Martę i Marię. Łazarz, myślę, że był, miał apetyt, był głodny. Jak człowiek poleży cztery dni w grobie, a potem jest wskrzeszony, to myślę, że z chęcią na ucztę dał się zaprosić. Martę widzimy po raz kolejny, jak się krząta i posługuje. To podobnie jak opisał święty Łukasz w rozdziale dziesiątym. Do tej sceny też jeszcze dzisiaj wrócę. No i widzimy Marię, która przynosi flakonik prawdziwego olejku nardowego, bardzo drogiego. I właśnie u świętego Marka znajdujemy ten szczegół, że można było ten olejek sprzedać drożej niż za trzysta denarów. I ta cena rzeczywiście się zgadza. Olejek nardowy, jeden mały flakonik stanowił równowartość rocznej pensji robotnika. Jeżeli przypomnimy sobie z Ewangelii Mateusza, z przypowieści o robotnikach w winnicy, jak to Pan umawiał się z robotnikami za pracę, miał, miał im wypłacić denara za dzień. trzysta denarów to jest trzysta dniówek, nie? Odliczając pięćdziesiąt dwie niedziele, czy dla Żydów pięćdziesiąt dwa szabaty, to by się zgadzało. Roczna pensja robotnika. Roczna pensja robotnika. To tak, żebyśmy sobie uświadomili, czy, czy ja byłbym w stanie, czy ty byłbyś w stanie przynieść olejek, za który zapłaciłem moją roczną pensję. Moją roczną pensję. To naprawdę był, był bardzo cenny i bardzo drogi olejek. To jeśli chodzi o wartość olejku. Natomiast jak powstaje olejek nardowy? Ciekawa rzecz. Jest on otrzymywany z korzenia kwiatu. Ta roślina nazywa się, nie wiem, czy to dobrze przeczytam, nardostachys wielokwiatowy. Nardostachys wielokwiatowy i ten olejek pozyskuje się nie z kwiatów, ale z korzenia i czasami z łodygi. Gdzie rośnie ten nardostachys? On rośnie w Himalajach, na wysokości cztery pięć tysięcy metrów nad poziomem morza.
Właśnie to jest ciekawe, że nie płatki nardowego kwiatu, jak to zazwyczaj bywa przy wyrabianiu kwiatowych perfum, ale, ale korzeń. Ale korzeń jest pozyskiwany do tego, żeby ten olejek pozyskać. Taka ciekawostka w ogóle, jeśli chodzi o kwiat tego nardostachysa, to nie wiem, czy wiecie, papież Franciszek ma w swoim herbie właśnie ten kwiat. Ciekawa symbolika, ciekawe, co papież Franciszek miał na myśli, kiedy kazał w swoim herbie umieścić właśnie ten kwiat. Może właśnie chodzi o nard i jego symbolikę, bo tu jest właśnie bardzo ciekawy symbol. Zobacz, jeżeli z jaśminu, z róży, z innych kwiatów bierzemy płatki po to, żeby pozyskać olejek, ta roślina dalej żyje. Róża wyda kolejne kwiaty, jaśmin po raz kolejny zakwitnie. Ale jeżeli, żeby zdobyć olejek nardowy, trzeba tę roślinę wyrwać i pozyskać jej korzeń, to ta roślina po prostu ginie. Żeby pojawił się ten zapach, nard, czy ten, ta, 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 ten kwiat, musi umrzeć, musi oddać swoje życie. Bardzo ciekawy symbol. Nard jest zapachem, który przypomina, że ktoś musiał oddać życie, żeby ta miła woń pozostała. I myślę, że to dlatego też w takich celach używano nardu. Używano go w dwóch głównie znaczeniach. W czasach biblijnych olejku nardowano, nardowego, przepraszam, używano do namaszczenia głowy znakomitych gości, a szczególnie do namaszczenia władców, do namaszczenia królów. W Księdze Pieśni nad Pieśniami, w rozdziale pierwszym, wersecie dwunastym, nard jest wymieniony. Czytamy tam: gdy król wśród biesiadników przebywa, nard mój rozsiewa woń swoją. Król, oblubieniec, z Pieśni nad Pieśniami, pachnie nardem, oblubienica o tym śpiewa. Ale właśnie również w czasach biblijnych nard był używany do namaszczania zmarłych. Może właśnie to ta symbolika, że ta roślina musiała zginąć, musiała umrzeć, żeby mieć ten zapach. A więc yy, kiedy ktoś umierał, namaszczano go właśnie olejkiem nardowym. I o tym właśnie wspomina Jezus, kiedy uspokaja tych, którzy szemrzą. Według Ewangelii Świętego Jana uspokaja Judasza, który protestuje, mówi: zostaw ją, a w relacji Marka tam więcej uczniów szemrało. Jezus mówi: zostawcie ją, czemu sprawiacie jej przykrość? I Jezus mówi w obu tych relacjach, i w relacji Jana, i w relacji Marka: przechowała to, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu. I w relacji Marka: już naprzód namaściła moje ciało na pogrzeb.
Co to znaczy? Co się dzieje w czasie tego namaszczenia? O co tutaj chodzi? Kto dokonuje, kto dokonuje tego namaszczenia? Maria. To ta, która siedziała u stóp Pana wtedy, kiedy Jezus był gościem w ich domu, jak podaje ewangelista Łukasz w rozdziale dziesiątym. Maria siadła u stóp Pana i zasłuchana była w Jego słowo, a Marta krzątała się koło rozmaitych posług, a nawet przyszła do Jezusa naskarżyć na siostrę: Panie, powiedz jej, żeby mi pomogła. Jezus wtedy pochwalił Marię, mówiąc: obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Właśnie objawia się ta najlepsza cząstka. Maria przylgnęła do słowa, zasłuchała się w słowo i przyjęła je całym sercem. Otrzymała najlepszą cząstkę i dlatego teraz ona sercem w proroczy sposób rozpoznaje, że wypełnia się słowo. Maria w przedziwny sposób rozumie to, czego nie rozumieją jeszcze uczniowie. Jan zapisze to po latach, już jako starzec, kiedy będzie spisywał Ewangelię. Przypomni sobie te wszystkie słowa Jezusa, najpierw kiedy mówił: jeszcze nie nadeszła godzina moja, a potem oto nadeszła moja godzina. Maria rozpoznaje to już wtedy, nie po wydarzeniach, nie po zmartwychwstaniu Jezusa, nie po wielu latach refleksji nad tym. Ona już wtedy, na sześć dni przed Paschą, w proroczy sposób rozpoznaje, wypełniają się pisma. Zbliża się pogrzeb. I wiedziona duchem proroczym dokonuje tego namaszczenia na dzień pogrzebu. Jezus to wyraźnie wydobywa na światło i nazywa ten gest, co ona zrobiła? Ona mnie namaściła na mój pogrzeb. Myślę, że te słowa mogły wywołać szok u słuchaczy, u uczestników uczty. Tak patrzą na Jezusa, jaki pogrzeb? Przed chwilą wjechałeś do Jerozolimy, ludzie krzyczeli Hosanna, mamy święta Paschy. Gdzie ty się wybierasz? Chcesz umrzeć? Przecież jesteś młody, silny, tłumy cię kochają. Jaki pogrzeb? Nic nie wskazywało, wtedy jeszcze nic nie wskazywało na to, że, że za kilka dni, w czasie świąt Paschy, Jezus rzeczywiście umrze jak baranek, zabity, milczący. A Maria to rozpoznaje. Proroczy gest. Proroczy gest. Co mówią prorocy? Jak prorocy zapowiadali śmierć Jezusa? Chciałbym, byśmy teraz przyjrzeli się szczególnie jednemu z tych proroctw, które będzie odczytywane w Wielki Piątek w czasie liturgii. Czwarta pieśń Sługi Pańskiego z pięćdziesiątego trzeciego rozdziału Izajasza. Izajasz pięćdziesiąt trzy, wersety trzeci i czwarty. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści oswojony z cierpieniem, jak ktoś przed kim się twarze zakrywa, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Lecz on się obarczył naszym cierpieniem, on dźwigał nasze boleści, a myśmy go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego.
On się obarczył naszym cierpieniem. We wczorajszym rozważaniu nad tym się właśnie zastanawiałem, zastanawialiśmy. Jezus przyjął mój zapach, Twój zapach. Zapach kobiety wiodącej życie grzeszne. Jezus przyjął zapach grzesznika, ale nie tylko zapach. On naprawdę przyjął na siebie nasze grzechy, moje i Twoje. On się obarczył naszym cierpieniem. On dźwigał nasze boleści. Teraz się to wypełnia. Wzgardzony, tak iż mieliśmy go za nic. We wczorajszym fragmencie to rozważaliśmy, jak Szymon Faryzeusz wzgardził Jezusem, że pozwala się dotykać przez grzeszną kobietę. Wzgardzony, niezrozumiały, jak można umrzeć za, za grzeszników, jak można umrzeć za tych podłych ludzi, jak można za nich umrzeć, jak można za nich cierpieć. Jakże wielu wzgardziło wtedy Jezusem, jakże wielu gardzi Nim do dzisiaj, nie rozumiejąc tej wielkiej miłości. Kolejne wersety z Izajasza, piąty i szósty. Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w Jego ranach jest nasze zdrowie. Wszyscyśmy pobłądzili jak owce. Każdy z nas się obrócił ku własnej drodze, a Pan zwalił na Niego winy nas wszystkich. Pan zwalił na Niego winy nas wszystkich. Święty Paweł ujmie to w słowach jeszcze bardziej dosadnych, brutalnych, może i gorszących. W drugim liście do Koryntian, w rozdziale piątym, w wersecie dwudziestym pierwszym czytamy: On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą. Bóg Ojciec swego Syna uczynił grzechem. Jezus stał się grzechem. Ten, który nie znał grzechu, stał się grzechem, abym ja mógł przyjąć Jego sprawiedliwość, Jego usprawiedliwienie. Pan zwalił na Niego winy nas wszystkich. To wszystko wypełnia się w Jezusie. Kolejne wersety, ósmy i dziewiąty. Tak, zgładzono Go z krainy żyjących. Za grzechy mego ludu został zbity na śmierć. Grób mu wyznaczono między bezbożnymi i w śmierci swej był na równi z bogaczem, chociaż nikomu nie wyrządził krzywdy i w jego ustach kłamstwo nie powstało. Prorok Izajasz mówi, że to nie będzie tylko cierpienie, ale to cierpienie skończy się śmiercią. Zgładzono go z krainy żyjących. Grób mu wyznaczono między bezbożnymi. Tu jest ciekawe słowo hebrajskie, rasza. To hebrajskie rasza oznacza nie tylko bezbożnik, ono oznacza złoczyńca, kryminalista, winny grzechu, grzesznik. A bogacz w mentalności tej biblijnej, mądrościach biblijnych, bogacz często jest synonimem człowieka złego i występnego.
Gdyby sparafrazować te słowa, ósmy i dziewiąty werset, ten dziewiąty werset szczególnie z pięćdziesiątego trzeciego rozdziału Izajasza, brzmiałby on tak. Urządzono mu pogrzeb razem z łotrami, albo grób jego był razem ze złoczyńcami i w śmierci swej był na równi, był zrównany ze złoczyńcami. To sprawdziło się na Jezusie. Policzono go w poczet złoczyńców. Jednego powieszono po lewej, drugiego po prawej stronie. To wszystko się wypełnia. Maria przychodzi i mówi: Ty nie jesteś złoczyńcą, Ty jesteś Mesjaszem, w którym się wypełnia to proroctwo. I ja już teraz z wielką miłością i czcią namaszczam Cię na Twój pogrzeb i swoimi włosami ocieram Twoje stopy. Maria rozpoznaje, że wypełniają się proroctwa. Jej siostra Marta wyznała przy grobie brata. Zapisał to Jan w jedenastym rozdziale. Odpowiedziała mu: tak, Panie, ja mocno wierzę, żeś Ty jest Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Marta wyznała Jezusa Mesjaszem przy grobie swego brata. A teraz Maria wyznaje, właśnie tym namaszczeniem, tym namaszczeniem Maria wyznaje: Ty jesteś Mesjasz, w którym się wypełniają proroctwa. Ty jesteś mój Mesjasz. Namaszczam Cię. Ty jesteś Zbawiciel, który umrze za grzechy ludu, który za grzechy ludu będzie zbity na śmierć. I Ty jesteś moim Zbawicielem. Namaszczam Cię na Twój pogrzeb. Namaszczam Cię na Twój pogrzeb. Ty jesteś Król, władca życia i śmierci. Ty, który wskrzesiłeś z grobu mojego brata, Ty jesteś dawcą życia i możesz każdego z nas wskrzesić z, ze śmierci grzechu. Władca nad grzechem, władca nad śmiercią, król, prawdziwy król, który ma władzę. Namaszczam Cię, królu, mój królu, bo jesteś moim królem. Tym namaszczeniem Maria mówi: mój Mesjasz, mój Zbawiciel, mój Król i Pan. I co się stało, kiedy Maria namaściła stopy Jezusa? Czytamy, a dom napełnił się wonią olejku. Jest jeszcze jedno takie miejsce w Nowym Testamencie, gdzie dom się wypełnił. Dzieje dwa, dwa. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Wstępuje Duch Święty. Wtedy, kiedy ktoś przychodzi do stóp Jezusa, I wyznaje: mój Zbawiciel, mój Mesjasz, mój Pan. Zstępuje Duch Święty. Zstępuje Duch Święty. Co to dla nas znaczy? Co to może dla Ciebie znaczyć, siostro i bracie? Chcę Cię dzisiaj zachęcić, podobnie jak wczoraj, do kolejnego kroku. Jeżeli pociągnięty miłością Boga zdecydowałeś się uznać swoje grzechy, zdecydowałeś się przynieść je do stóp Jezusa, jeżeli zdecydowałeś się przynieść do Jezusa swój jaśmin, swoją różę i właśnie tam Jezusowi swoje grzechy zostawić, to teraz Pan Cię zaprasza do kolejnego kroku. Jaki jest ten kolejny krok? Po pierwsze, tutaj bardzo o tym pamiętaj, jeśli chodzi o walkę z grzechem, walkę ze swoimi wadami, z nałogami, jest taka ciągle wielka pokusa. To jest pokusa, którą diabeł podsuwa, też w, tam do ucha ładuje, żebyś tak postarał się sam. No jak będziesz tak przed Panem Bogiem stawał taki brudny, grzeszny, no przecież powinieneś do Pana Boga przychodzić, On taki, tak cię kocha, to ty też coś powinieneś zrobić. Pokusa samozbawienia. Uważaj na to. Nie walcz sam ze swoimi grzechami, bo ich nie pokonasz. Bo ich nie pokonasz. I nie staraj się przyjść do, do Jezusa dopiero wtedy, jak pokonasz swoje wady i staniesz się yy, taki już święty, który się sam uświęcił. To Pan mówi, nie walcz sam i nie zbawiaj się sam, bo nie dasz rady. I nie przychodź do mnie i nie czekaj, żeby przyjść do mnie dopiero jak się, jak się udoskonalisz i uświęcisz. I nie szukaj też innych środków zbawienia, nie szukaj innych zbawicieli, nie szukaj czegoś, co ci pomoże wyjść z grzechu, bo nic i nikt, nic i nikt nie wyzwoli cię z sideł grzechu, tylko Jezus. Tylko Jezus. I to, co możesz dzisiaj zrobić, to właśnie wziąć olejek nardowy. Olejkiem nardowym może być twoje wyznanie i to będzie właśnie twoje wyznanie. To twoje wyznanie będzie olejkiem nardowym. I możesz wyznać tak jak Maria. I do tego cię zapraszam, abyś wyznał za, za Martą i za Marią. Jedyny Mesjasz, zapowiedziany przez proroków, przyszedł i w nim wypełniły się pisma. Mój Mesjasz. Jedyny Zbawiciel, który zbawił, czyli uratował, bo oddał swoje życie i umarł. Mój Zbawiciel. Mój Zbawiciel, dlatego z taką czcią otaczam Jego ciało, wyprawiając Mu pogrzeb, bo w ten sposób właśnie wyznaję, że to jest mój Zbawiciel. I jedyny Król, który wskrzesza z grobu. Mój Król. To Twoje wyznanie jest Twoim olejkiem nardowym i namaszczeniem, którego Ty możesz dzisiaj udzielić Jezusowi. I chciałbym Cię zaprosić do modlitwy. Jeśli chcesz, możesz razem ze mną właśnie zrobić teraz takie, takie wyznanie.
Panie Jezu Chryste, Jezu, Synu Maryi, Jezu, narodzony w Betlejem, dorastający w Nazarecie. Jezu, miano Cię za nauczyciela, miano Cię za proroka, ale ja wierzę, wierzę i całym sercem to wyznaję, że Ty jesteś Bogiem prawdziwym. Ty od Ojca wyszedłeś jako zapowiedziany Mesjasz i przyszedłeś na ten świat. Wierzę, że jesteś Mesjaszem. I dzisiaj wyznaję, że jesteś moim Mesjaszem. Mesjaszem, czyli pomazańcem namaszczonym przez Ojca, który przychodzi, aby mnie, aby mnie uratować. Jezu, Ty jesteś mój Mesjasz. Ja w to mocno wierzę. Jezu, staję przed Tobą jako grzesznik i mam świadomość, że moje grzechy tak mocno mnie przygniatają i obciążają. I staję przed Tobą jako ktoś, kto ma naturę grzesznika i wyznaję, że wierzę w to, tak mówi Twoje słowo, że sam od grzechu się nie uwolnię. Ja dlatego dzisiaj wyrzekam się wszelkich, wszelkich prób samozbawienia, samooczyszczenia, samousprawiedliwienia. Przepraszam Cię, Jezu, za te wszystkie myśli, za te wszystkie decyzje, kiedy chciałem poprawić się sam, bo widzę, że sam nie dam rady. Dlatego przychodzę do Ciebie i wyznaję, że Ty jesteś jedynym Zbawicielem. I otwieram przed Tobą moje serce i proszę Cię, wejdź w moje życie na nowo, jako mój Zbawiciel, mój, który mnie ratuje, który za mnie umiera, który moje grzechy zmazuje swoją świętą krwią. Jezu, Ty jesteś mój Zbawiciel. Jesteś moim jedynym Zbawicielem i nie chcę szukać innego, ani sam nie chcę się zbawiać. I wyznaję również, Jezu, że Ty jesteś Królem, władcą życia i śmierci, silniejszym niż śmierć. Jezu, Ty jesteś moim Królem i pragnę, byś jako Król władał w moim życiu. I pragnę, byś mnie przeprowadził z życia do śmierci, ze śmierci do życia. Pragnę, byś mnie przeprowadził ze śmierci do życia, Jezu. Jezu, wejdź do mego życia w nowy sposób i bądź moim Królem. Bądź moim Królem. Amen. Ja proszę Cię, Duchu Święty, abyś teraz zstąpił na wszystkich, którzy szczerym sercem uczynili to wyznanie.
Proszę Cię, Duchu Święty, abyś zstąpił na każdy dom, gdzie dzisiaj wyznano Ciebie jako jedynego Mesjasza, jedynego Zbawiciela, jedynego Króla. Niech dom napełni się wonią olejku, wonią olejku nardowego, wonią Jezusa pogrzebanego i zmartwychwstałego. Niech serca napełnią się wonią Ducha Świętego, obecnością Twoją, Duchu Święty. Proszę Cię, Duchu Święty, zstąp teraz na wszystkich, na każdego mojego brata, na każdą moją siostrę, którzy Ciebie wyznali Mesjaszem. Amen. Dziękuję, że zechcieliście wysłuchać tego rozważania i zapraszam na jutrzejszy odcinek. Będzie mirra, będzie namaszczenie Jezusa mirrą i będziemy odkrywać, co znaczy, że my mamy być zapachem Chrystusa w tym świecie. A teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dzięki raz jeszcze i do zobaczenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.